Idealnie. Dzień dobry wieczór, witam serdecznie. Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka i jesteśmy na Cyprze. Jestem z Daltonem. Cześć, Dalton!
Siemanko, siemanko.
Powiedz mi proszę Cię, po co przyjechałeś na Cypr?
Ogólnie odpocząć. Pierwszy raz leciałem samolotem, to też fajna przygoda.
Tak, wspierałam Cię całym serduchem, razem lecieliśmy.
Mhm.
Miałam misję bojową. Widziałam trochę bałeś się, prawda?
Nie, tak, ogólnie nie.
Nie? Nie bałeś się lecieć samolotem?
Ogólnie nie. Nie.
Ale jakie wrażenie pierwszy raz wsiadasz do samolotu i wzbijasz się?
Dziwne, dziwne.
Dziwne, nie?
Mhm. Ja to się zgodzę. Tak, kurę, jak górska kurę kolejka.
Jak górska kolejka?
Mhm.
<laughs>
Tylko ziemia kurę bardziej wysoko.
Bardziej, dużo wyżej.
Bardziej wyżej, no.
Mhm. Po co przyleciałeś na Cypr?
Mówiłem, tylko odpocząć, doładować się energią, troszkę się zabawić, potrenować w takich wysokich temperaturach.
Mhm. W wysokich temperaturach?
Mhm.
Potrenować z Adrianem Ciosem?
No pewnie.
Mhm. Przed walką, bo już niedługo twoja walka.
No tak, oczywiście.
No, a bawiłeś się tutaj przed nią, bawiłeś się nieźle. Co się wydarzyło w Ayia Napie?
Ojej, ojej. Ja troszkę za mocno alkoholu, kurę to wiadomo. Poznałem taką fajną dziewczynę i była taka mała, mała przygoda.
Mhm. A fajna ta dziewczyna?
Mhm. Troszkę wyszło ode mnie.
Tak? Lubisz wyższe dziewczyny?
W tym przypadku to kurę, no,
Tak?
uroda kurę zauroczyła.
Uroda. Miała to coś po prostu.
Mhm.
No dobra, no to jeżeli dziewczyny może są tutaj zainteresowane, jaki jest twój typ dziewczyny?
Różnie. Wiadomo, ja nie mam jednego takiego właściwego typu.
Nie musi być blondynka, brunetka, nie masz tak, że tylko blondynki albo tylko brunetki?
Nie, nie, nie. Mm. Nie, nie, nie.
Okej, a jeżeli chodzi o charakter? Miła, grzeczna, potulna, czy bardziej taka z pazurem?
W tym przypadku to miała troszkę pozoru.
Jednak ten pazur musi być. <laughs> Dalton, proszę Cię powiedz, no to tak, zabawiłeś się z dziewczyną, trochę za dużo alkoholu, albo może wiesz co, co było Vegas, zostaje Vegas, co było na Cyprze, zostaje w Cyprze, co?
Mhm.
Chyba może to błąd, gdybyśmy...
Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Ale tak inaczej, kurę musiałem jedną nockę kurę przesiedzieć, kurę w tym, na doku. O, to było tak troszkę nieprzyjemne.
Powiem tak, że... Dobra, ucinamy ten temat lepiej, niech zostanie wszystko, co było tutaj, niech zostanie tutaj.
No.
Ale na początku świetnie się bawiliśmy.
Dokładnie, dokładnie.
Jechaliśmy samochodem, ja kierowałam, śpiewaliśmy wszystkie polskie piosenki, utwory.
Śpiewaliśmy.
Było bardzo fajnie.
Mhm.
Wbiłam niechcący w nawigację, słuchajcie, wbiłam zamiast autostradę, to omijać autostradę, także zamiast godziny jechaliśmy 2,5 godziny.
No, koło tego.
Zajechaliśmy na miejsce, cała rzesza fanów, ludzie do ciebie podchodzą robić zdjęcia.
Mhm.
Jak się z tym czujesz?
No dobrze, dobrze. No to jak siadałem do samolotu, no to już też poznałem tam kilku fanów.
Pamiętam. Mhm. I wszyscy to było tylko Dalton, to Dalton.
Mhm.
Czujesz się jak gwiazda?
Nie, nie. No, Nigdy nie będę się czuł jak gwiazda, jestem ciemnością do gwiazdy. Przeciwieństwo.
Był taki moment, że twoi widzowie uważali, że uderzyła ci trochę sodówka do głowy.
To grubo się mylą. Moim zdaniem.
Tak? Ja też uważam, że jesteś skromnym człowiekiem. Na koniec w ogóle powiem, co sądzę, bo ja byłam mile zaskoczona, jak poznałam cię.
Okej.
Jeżeli chodzi o twój wyjazd, dużo fanów, od początku, tylko od lotniska pojawiłeś się, wszyscy zdjęcia podchodzą z tobą robić. Są też kanały, komentary, które jednak cisną cię bardzo. Jak się czujesz z tym?
No to gdzieś, kurde, nie znają mnie, kurde, tak dalej, źle mnie oceniają. Jak ty sama mnie troszkę poznałaś, że jestem skromnym człowiekiem i lubię się pośmiać w różnych sytuacjach.
Mhm. Lubisz się pośmiać w różnych sytuacjach. Ja w ogóle dowiedziałam się, jak się dowiedziałam, że będę lecieć z tobą, że mam cię, <laughs> że masz bezpiecznie tutaj dojechać i no i rzeczywiście stanęłam na wysokości zadania. I powiem ci szczerze, że gdzieś tam, gdzieś wcześniej od różnych moich znajomych z Warszawy, takich znajomych trochę, co uważają, że są lepsi od innych, dowiedziałam się, że nie umiesz czytać, nie umiesz pisać, a się okazuje, że Dalton uczy się łaciny.
Tak, oczywiście. Nie tylko łaciny.
Czyli czytasz, piszesz.
Pisać jeszcze nie, tak za mocno.
Mhm.
Bo to przyjdzie czas, który, no, kiedy przyjdzie, po prostu.
Jak to się stało, że ominęła cię nauka pisania?
Nie minęła mnie, tylko kurde, nie byłem taki zdolny, żeby pisać. Bo byłem słuchawcem i wzrokowcem głównie w szkole.
Mhm, czyli czytasz w łacinie, uczysz się łaciny, a po polsku jeszcze nie bardzo piszesz.
I tak.
Mhm.
Bo rosyjski, jak chodziłem do szkoły, to parę miesięcy to normalnie czytałem po rosyjsku.
Cyrylicy, tak, cyrylica jest...
No.
Ale nie pisałeś też.
Też pisałem po rosyjsku, tak.
Pisałeś po rosyjsku? Umiesz pisać i czytać po rosyjsku? A po polsku już nie bardzo.
Tak. No nie.
I jak to się stało?
Nie wiem. Ja po prostu mam geny kurde białoruskie i dlatego tak może wyszło.
A skąd dokładnie? Gdzie twoje korzenie?
Z Zabugi białoruskiej. Nie wiem, jakie tam miejscowości i tak dalej, nie?
Mhm.
Bo mój ojciec to trzecie pokolenie kolejarza, nie? W Warszawie mój ojciec mieszkał przez długi czas.
W Warszawie mieszkał.
Mhm.
A nie planujesz przeprowadzić się do Warszawy?
No właśnie cały czas chcę w Warszawie zamieszkać.
<laughs> Już niedługo twoja walka.
Mhm.
Imprezy były. Imprezy teraz odstawiasz, odchodzą na bok.
No pewnie, bo kurde niedługo walka. No ja jestem odpoczęty, dużo energii dostałem.
Dużo energii. No tak dziś wyszedłeś, żeby sobie pochodzić.
Mhm.
Chodziłeś chyba ze 3 godziny.
Nie wiem ile nawet. Ale na pewno przeszedłem kurde 5 km.
No dobrze, jak podoba ci się na Cyprze?
No ładnie, ładnie.
Ładnie.
Byłem na dwóch plażach, kurde tak dalej. Wtedy są fajne kościółki. No, Obraz jest kosmiczny.
Mhm. Powiedz mi proszę Cię, wracając do tej sytuacji z Ayia Napy, ja jeszcze będę dalej drążyć troszeczkę, tak tyci, tyci, czy kontakt z dziewczyną dalej jest?
Ajajajaj.
Czy to będzie miłość na całe życie?
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Nie?
To była taka jedna, dokładnie.
Tylko wakacyjna przygoda. A idź, nie wiem co na to dziewczyna, skoro była taka fajna, to może jednak warto jest podtrzymać znajomość. Czy szukasz dalej?
Szukam dalej.
No to tak jak kiedyś prowadziłam programy na żywo, znajdź różnicę w obrazkach i jak dzwonili do mnie słuchacze, to zawsze było szukaj dalej. <laughs> Także Dalton szuka dalej swojej wymarzonej, ukochanej pani.
Dokładnie.
Wiemy, że musi mieć ten pazur, to coś i tyle. Także dziewczyny, Dalton jest nadal wolny.
Dokładnie, dokładnie.
Przechodzimy do Twojej walki, Dalton. Będziesz walczył z Bagietą. Od początku wiedziałeś, że to będzie Twój przeciwnik?
Mhm. Tak.
Tak? I zgodziłeś się od razu na niego?
Tak, bo moim zdaniem on jest zabawny, ja jestem zabawny. On nie będzie się uciekał, kurde, tylko będzie kontraatakował mnie. To będzie dobra walka, no.
Mhm. To będzie bardzo dobra walka i to będzie walka w boksie.
Hmm?
Czy zgodziłbyś się na parter, na MMA?
Jeszcze nie. No bo muszę jeszcze podszkolić do tego.
Jeszcze nie? Mhm.
Bo po parterze to trzeba dobre chwyty robić tak dalej, blokować i kontrować, no.
Mhm. Trenujesz gdzieś?
Nie, tak ogólnie staram się sam trenować.
No wczoraj trochę z Adrianem trenowałeś.
Ja wiem, a to tylko tak, żeby wytrzymać ciosy.
Mhm. Dobra, to w takim razie jutro idziemy na trening i robię z tobą sparring.
Tak, musimy, no. Dobra. Ale ostrzegam, mam dobre sierpowy.
<gasps> Będziesz mnie bić? <laughs>
I sparring to sparring, no co?
No oczywiście, żartuję, Dalton. <laughs> Sparring to sparring. Ja miałam już nieraz sparring z chłopakami, także bardzo, bardzo lubię, bo chłopacy mocno biją, ale dziewczyny są bardziej zacięte.
Tak. To się zgodzę, no.
Może dlatego, że bardziej uparte jesteśmy.
Bardziej uparte jesteście.
No właśnie, Dalton, powiedz mi, tutaj walka tuż, tuż, jesteś teraz na Cyprze. Jak emocje przed walką? Czujesz już te emocje, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie? Za chwileczkę konferencja, już w niedzielę, pierwsza konferencja przed galą, 14 już galą Prime MMA. I myślę, że po powrocie do Warszawy już będziesz czuł tę adrenalinę?
Tak, tak.
Mhm.
Wtedy tak, no. Jak przejdę pierwszy panel, który tak dalej, to już będę czuł tę areninę i coraz będzie bardziej rosła.
Mhm. Planujesz coś, powiedz, na konferencję? Przygotowałeś coś jak na panel?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie? No to wracając do Bagiety, co sądzisz, jakim jest przeciwnikiem? Silnym, mocnym, doświadczonym?
Na pewno doświadczenie ode mnie, bo tak, parterówkę, który już tam wygrał kilka walk.
Większe ma doświadczenie od ciebie. Mhm.
W stójce to może być troszkę słabszy, ale może być Może trenować przede mną.
Na pewno trenuje, znając Bagietę, na pewno trenuje i tak łatwo się nie podda. Ja chciałam jeszcze się dowiedzieć, jeżeli nie Bagieta, to kogo byś widział za swojego przeciwnika?
Nie wiem, nie wiem. No ja tak nie myślałem o tym.
Nie myślałeś o tym? Mhm.
Bo jak będę dobrze przygotowany, to sam sobie wybiorę przeciwnika.
Okej, wracając do sytuacji, było bardzo głośno, że nie zostały ci wypłacone pieniądze, ale już wszystko jest uregulowane, wszystko jest okej.
Tak, tam. Wszystko jest okej, no.
Było zagmatwanie z menadżerami, osobami postronnymi, z tego co wiem.
Dokładnie, dokładnie. Było troszkę zamieszanie też przeze mnie, bo założyłem firmę, tak dalej, to też tam się zmieniło te plany.
Mhm. I pieniądze poszły tam gdzie indziej, tak?
Tak, tak. Najpierw które poszło do przedał menadżera, tak dalej, później musiał cofnąć to, było troszkę
Mhm. Zamieszania.
konfliktów, zamieszania, tak dalej, no.
Konfliktów i zamieszania. Mhm. Dalton, powiedz mi, bo wiem, że byłeś osobą bezdomną. Nie miałeś gdzie mieszkać. Jakie to jest uczucie?
Dziwne.
Dziwne.
Ale ogólnie to dobrze, bo
Czujesz się opuszczony przez bliskich, przez ludzi, samotny?
już nie.
Już nie? Jak to się stało, że już nie? Kiedy był ten moment nadszedł?
Nie, po prostu już nie będę tak myślał o tym wszystkim i olałem to wszystko. Żeby o tym nie myśleć.
A nie masz pretensji, bo masz rodzinę, nie masz pretensji do rodziny, że cię nie wspierała w tym momencie, w tym trudnym czasie?
Nie, nie. Nie.
Nie?
Kiedyś miałem, powiedziałem, kiedyś miałem tak dalej, ale raz mówiłem, drugi raz mówiłem, trzeci raz mówiłem.
Prosiłeś o pomoc, tak?
Prosić nie, ale powinni mi pomóc.
Mhm.
Olali to olali, ja teraz ich olewam, proste.
Jak to się stało, że stałeś się bezdomny?
A to ciężka sytuacja, która później byłem w szpitalu, wróciłem ze szpitala. Gośka powiedziała, że kurę straciłem mieszkanie, później się okazało, jakaś tam od mieszkaniówki, nie?
Gośka to...
Powiedziała, a później ludzie się tam przeprowadzili, mogłem ich wyjebać z tego mieszkania, ale nie chciałem, bo tam byli dzieciaki w domu.
I wolałeś sam się usunąć?
Tak, tymczasowo się wypisałem i obiecali mi mieszkanie i tak do dzisiaj, kurę.
Zrezygnowałeś z meldunku.
Ale mi obiecali, że dostanę mieszkanie.
Obiecali ci, że dostaniesz mieszkanie.
Dlatego mam wyjebane na te całe miasto.
Ja mam jednak nadzieję, że znajdą się osoby, które wesprą. Gdzie ty wtedy poszedłeś? Jak wymeldowałeś się, ustąpiłeś rodzinie, tak? Z dziećmi mieszkania. Gdzie poszedłeś?
No, w różnych miejscach, które spałem i tak dalej. Ja jestem taki komandosem, to o to się nie boję. Bo zawsze oglądałem, które przetrwania i inne rzeczy, to miałem pomysł, żeby przyszykować się na zimę, na wiosnę, na jesień i tak dalej. Nie?
Czyli rozumiem, że w oktagonie przetrwasz do końca.
Tak, jak ulica mnie nie zabiła, to tam mnie nie zabije.
Mhm.
Ja bardzo chciałabym zobaczyć Cię również w MMA, ale boks też jest bardzo piękny, też kochamy wszyscy boks. Powiedz mi, proszę Cię, jeżeli chciałbyś trenować u kogoś, masz osoby, trenerów, którzy Ci się marzą?
Nie, nie, nie. Na razie nie.
Bo zobacz, jest dużo osób z freak fightów, które
Wiem, widziałem, wiem, tam jest troszkę tego wszystkiego.
mają świetnych trenerów.
No tak, rozumiem. Ale mówię, ja staram się samoukiem, które staram się sam trenować.
Mhm. Po powrocie do Cypru wracasz do Drezdenka, czy zatrzymasz się w Warszawie na dłużej?
Nie, na pewno kurę muszę, na pewno do Warszawy, później na Poznań, do Drezdenka i później do Warszawy.
No to co, może apel do osób, które chciałyby trenować Daltona. Ja pamiętam też zawodnika, który, nie wiem, czy to nawet nie był Bagieta, do którego się sami zgłosili trenerzy. Nie pamiętam, kto to był, który z zawodników, chyba rzeczywiście to był Bagieta, który pomogli, ubrali go, dali fajne nowe ubrania, zegarek nawet kupili i trenowali, przygotowywali do walki.
No.
Czy byłaby taka możliwość, gdyby ktoś się zgłosił do ciebie, trener, i zaproponował ci treningi?
No nie wiem, ciężko mi teraz ocenić to.
Nie chciałbyś trenować pod okiem fachowca? Przygotowywać się do walki?
Myślę, że nie.
Uważasz, że jesteś na tyle dobry, że dasz sobie radę?
Nie, jestem taki, kurde, cierpliwy, że jestem perfekcjonistą, że staram się dokładnie robić coś.
Mhm. Okej. To jeżeli jesteś perfekcjonistą, to nie fajnie jest pracować z kimś, kto zjadł na tym zęby. Bardzo długo trenował sam i trenuje również innych zawodników?
No rozumiem, rozumiem, ale mówię, na razie o tym nie myślę, nie?
No dobra.
Bo jestem takim, kurde, jak to powiedzieć, samotnikiem. Jak przez te wszystkie lata sam musiałem kombinować, myśleć, żeby przeżyć, to ciężko się przyzwyczaić, nie?
Mhm. Dalton, a powiedz, czy przez ten cały czas prosiłeś kogoś o pomoc? Oprócz rodziny, tak? Do których...
Nie, no po prostu ja to olewam po prostu. Jak ktoś miał mi pomóc, to pomagali. Jak ktoś mnie olewał, to mnie olewali, nie?
Mhm.
A to mam wyrąbane na to wszystko po prostu.
A co uważasz, Adrian Cios, który cię zaprosił?
Jest w porządku. Ja myślałem, że będzie taki dętki, ale dętki, taki który mniej wyluzowany.
Jaki? Niewyluzowany. Myślałeś, że gwiazdorzy?
No, może tak powiedzieć.
Mhm.
Ale naprawdę jest w porządku gościu. Mile mi też zaskoczył tym wszystkim. No.
Wspiera cię cały czas.
Tak.
Mhm. Sandra z Adrianem Ciosem, Sandra Smoron i Adrian Cios przyjęli cię ciepło.
No, bardzo ciepło.
Mhm. Sandra właśnie przygotowuje jedzonko.
O, ostatnia ta pomidorówka to naprawdę była dobra.
<laughs> Widzicie? Ale ja robię lepsze zupy. Pamiętajcie, ja wygrałam przed walką na Cloud, wygrałam pierwsze miejsce z Adrianem. <laughs> Ale Sandy rzeczywiście też bardzo dobrze gotuje. Wracając,
Ale to robisz mi takiego dobrego schabowy.
schabowy zrobić?
<laughs> A to ty miałeś mi robić kolację.
No to następnym razem. W Warszawie. <laughs>
No ja jestem bardzo ciekawa. A może Prime by zrobił taką właśnie też edycję, gdzie zawodnicy przed walką walczą o kto lepiej gotuje. Umiesz gotować?
No to troszkę, troszkę. Gotować, smażyć, przydusić.
No to ja najpierw poczekam, może ktoś inny. A przydusić?
Tak, ale owoce. Na przykład paprykę.
Aha, okej, dobrze. Bo duszenia w walce nie będzie.
No, tak, ale takiego przyduszę.
Robicie stójkę. Nie można, nie mów to!
Pięściami, pięściami.
A pięściami, okej.
A?
<laughs> Podchwytliwe, bardzo dobrze.
Podchwytliwe było.
Dalton, no co, idziemy teraz, idziemy jeść. Ja jeszcze z tobą pewnie porozmawiam na lotnisku, jak już będziemy wyjeżdżać i wakacje się skończą.
No.
Jest troszeczkę taka nostalgia, smutek, że powolutku kończą się wakacje.
Nie, nie. Bo wiem, że po walce pojadę na kolejne wakacje. W góry albo na Mazury.
O, no to pięknie.
Na Mazurach mam rodzinę.
Masz rodzinę na Mazurach?
Koło Ełku.
Ja pochodzę przecież z Ełku. Moje rodzinne miasto. Dalton, tak.
A tam jest ładne duże jezioro. Jak tam miałem 8 lat, to byłem na Mazurach u kuzyna.
Ostatnie pytanie. Czy teraz planujesz osiąść gdzieś, wynająć mieszkanie? Czy będzie już cię stać na to, żeby wrócić do...
Jak dobrze wszystko pójdzie, to tak.
Tak? I planujesz to zrobić? Cieszę się bardzo.
A na pewno nie w Drezdenku.
Nie Drezdenko?
Nie. Nie.
Jakieś większe miasto?
Nie, właśnie takie mniejsze miasta, nie?
Mhm.
Bo tam jest zawsze czyste powietrze i skromność. Niż w wielkich miastach.
Cenisz skromność bardzo u ludzi.
Tak.
Mhm. A nie uważasz, że pewność siebie pomaga przejść przez życie? Z uniesioną głową?
No to już wczoraj ci mówiłem. Czasami pewność siebie to może zabić człowieka.
W jaki sposób?
Po prostu. Więcej wrogów i wszystkiego.
Więcej wrogów?
Mhm.
No dobrze, ja wczoraj też Ci zadałam prywatnie takie pytanie i może zadam tutaj jeszcze przed kamerą. Ostatnie, obiecuję. Co sądzisz o pieniądzach? O ludziach, którzy je mają?
No, którzy mają kurę, to przesadzają, bo nie widzą, a po drugie pieniądze zmieniają człowieka.
Mhm.
Totalnie.
A miałeś taką sytuację, czy obserwowałeś inne osoby, które dorobiły się czegoś, zyskały więcej pieniędzy i się zmieniły?
No, może dwa razy tak widziałem.
Widziałeś takie osoby?
Mhm.
No i co się z nimi stało?
No co, zniszczyli samego siebie, nie? Po prostu się wywyższali i tak dalej, byli cwaniaki i nie byli skromni, no.
Mhm. Nie szanowali innych?
A po drugie, jak ktoś ma więcej pieniędzy, jak w moim przypadku, jak wróciłem do miasta, no to myśleli, że się będę wywyższał.
Mhm. A ty pozostałeś dalej sobą.
Tak, dokładnie.
Mhm. Dalton, jakbyś mógł się opisać w trzech słowach? Trzech, pięciu słowach.
Jaką sytuację?
Siebie.
Siebie?
Jaki jesteś, kim jesteś?
Normalnie, kurde, jestem małym filozofem, wojownikiem i nie boję się wyzwań.
Nie boisz się wyzwań.
Ja gratuluję Ci serdecznie, bo wiem, że się nie boisz wyzwań. Oczywiście ta podróż to też jest wyzwanie i wejście do oktagonu.
Tak.
To ostatnie pytanie.
Jeszcze dwa.
Jak to się stało, że trafiłeś do Prime'u?
Jeszcze dwa.
Czy to był właśnie ten moment, kiedy w Lombardzie stałeś się gwiazdą?
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Po prostu na moim kanale akurat poprosiłem, że wystartować w boksie naturalnym, czyli sportowym, ale później pomyślałem, że nie pójdę na to, bo już jestem w normalnym boksie, tak.
Mhm. Chciałeś startować w zawodowych walkach?
Bo nauczyciel kiedyś chciał mnie wysłać do szkoły do Gorzowa na boks.
Mhm. Na boks?
Tylko umarł na serce, miał zawał na boisku, jak grali mecza, ale może nie spełnią.
Mhm. Spełniasz swoje marzenia, ale żeby dojść do walk zawodowych, trzeba przejść najpierw i walki amatorskie, może niekoniecznie, ale przecież trzeba trenować.
Moje i jego, no. Tak. No tak.
Od czegoś należy zacząć.
Mhm. Ale tak inaczej, apel poszło tak, że poprosiłem widzów, jak będą mieć taką możliwość, żeby wystartować właśnie w boksie i tak jakoś tak wyszło.
Mhm. I tak wyszło, że znalazłeś się w Federacji Prime MMA. Czy Federacja Prime MMA dobrze dba o Ciebie? Jako zawodnika?
Tak, tak. Ja byłem na szoku. Jak tam weszłem tak dalej, to oni też zrobili dobre wrażenie na mnie.
O, to cieszę się bardzo. No to co? Może kilka słów do swojego przeciwnika. Tutaj prosto do kamery. Co masz mu do przekazania?
Bagieta, wiesz, że ty masz ciasto, nie? Ja cię zjem, a później wypluję, nie?
Ups. No to co? Widzimy się już w niedzielę.
Bo nie smakujesz mi. <laughs> Nie, jemu.
Nie smakujesz? <laughs>
Bagieta nie smakuje.
No to co? Widzimy się na konferencji już w najbliższą niedzielę.
Tak.
Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
Nie ma sprawy.
A jutro idziemy na sparring.
Tak, i będzie.
Jak myślicie, kto wygra? Komu kibicujecie? <laughs> Dziękujemy.
Bye bye.